Nasz król na życie. Uwielbiamy tego ślimaka. Ten ślimak jest królem na Adwi. Nie, jest po prostu ślimak na obrazie i uwielbiamy to. A ślimak na obrazie jest naszym królem. A dynia, a to o jest, nie jest królem. A telewizor to nie wiem, co to jest, a winogron to też <laughs> jest po oko. Szczególnie suszony jest. I mamy pilota, a którym nie wiemy, co zrobić. To teraz mamy poduszkę cyborga, nie pytajcie po o co. A ta poduszka się obracam z nią. A cyborg to dobry animator, bardzo polecam. Oczywiście to nie ma żadnych praw autorskich.